Witam, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić takie perełki, refy, koksy, albo potki. Tam jeszcze coś chyba jest. I do tego jeszcze dodać takie fajne dźwięki. No także jak już macie Minecrafta, odpalacie Escape, paczki zasobów, z folder paczek. Bierzecie plik, który macie tam pobrany, odpalacie swojego texture packa, assets, Minecraft. Eee, tutaj wklejacie te sounds. Potem robicie folder models, jeśli nie macie. Jak macie, to po prostu odpalacie. Wklejacie tutaj ten folder. Także dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. Halo.